Hej, witam was w kolejnym odcinku z Oxygena. Nasza strefa paro, parowa powoli się studzi, widzę. Ciśnienie no, jest jeszcze potworne, ale zdaje się już powoli się normalizuje. Ym, zrobiłbym tak, automatyzacja, przetnij, to wszystko poodcinaj, żeby to się przestało telepać <laughs> cały czas, ok. I teraz y, powinno już być cicho, powinno przestać żegotać, y, tylko, o Jezu, nie. Już widzę, co tu się stało. Tutaj jest odrobina wody, która blokuje to. Y, proszę mi to zdekonstruować alarmowo, to jedno jedyne. I wtedy ta para wreszcie się uwolni i będzie mogła studzić. Bardzo dziwne w sumie, że tutaj para została. Czekajcie, jeszcze raz ta nakładka. Yy, ta woda, przepraszam, siedemdziesiąt stopni, a tutaj jest para, która bynajmniej się nie skrapla. Ile ta para ma? sto dwadzieścia. To jakim cudem ta woda jakby się jeszcze nie zagot... A, dobra, ona się powoli grzeje. Ale no dobra, rozwalę tu, bo może z tych rur się dalej wylewać, może się skraplać para stąd, a jak tutaj będzie dziura na dwa, to już nic nie powinno mi yy, wylecieć. Znaczy wylecieć, zagrodzić tego. Yy, te drzwi, czy ja je zablokowałem? Nie, one są dostępne. Ok, więc ktoś tu powinien zaraz się zgłosić z moich dupakantów. Yy, o, a czemu nieosiągalne? Halo, co tu się stanęło? Czyżby... A, dobra. Dobra, to dlatego dupakanci nie chcą przychodzić, ok. Yy, jakie tu są temperatury? No właśnie, tutaj są temperatury mocno średnie, bym powiedział. Yy, to jeszcze proszę rozkręcić. Dekonstruujcie na dziewiątce. Yy, tu. To proszę, albo nie, całe. Priorytet, dziewiątka, całe proszę rozkręcić. No i już się parzą. A tutaj zrobimy tak. Pyk i pyk. No, trzeba to ręcznie rozruszać. Halo. O, teraz będzie działać. Czasami się tak właśnie wyłącza głupio, bo to ma niby wykrywać, kiedy temperatura w rurze jest powyżej albo poniżej tej wartości, a jak nic nie ma, to czasami trzeba <laughs> zmienić i wtedy dopiero się ogarnia. Nam chodzi oczywiście, żeby nie zamarzało. Nawet moglibyśmy zmienić tę temperaturę na delikatny minus. Dobra, i tutaj już zagradzamy w lewo. Chociaż i tak w zasadzie rozkręcają tutaj, więc... A tutaj dałem polecenie dekonstrukcji, ale chyba coś... Dekonstruuj na dziewiątce, tu. Dobra, stąd szybko już znikajcie, duplikanci, jak skończycie, bo potwór pełznie w waszym kierunku. Dosłownie i w przenośni. Anuluj tu. I niech wszystko tutaj, w zasadzie to wszystko tutaj anulujmy.
Tutaj już proszę nic nie robić. Zwłaszcza napraw. Naprawy niech sobie poczekają. Tutaj bardzo ładnie mi się skropli od tego lodowego biomu. Szkoda, że z tej nie otworzyłem. Kurczę, mogłem lepiej to przemyśleć i od tej otworzyć. Wtedy by mi się pięknie cały ten lód y, przysłużył jako radiator swego rodzaju. Pochłaniał całe ciepło i skraplał mi tę masę, masę wody. Ale i tak nie ma źle. Skrapla się całkiem ładnie, tylko boję się, że mi tą strefę zaleje. Chociaż tutaj jest duży zbiornik, pomieści tyle wody, co tutaj, no tyle nie pomieści, ale tutaj trochę też się naleje. Nawet rzekłbym, że większość. No i tutaj, nie, myślę, nie będzie problemu. Ale wracając do tego, co jest naszym aktualnym priorytetem, to gdzieś zgubiłem duplikantów wszystkich. A nie, ktoś tu idzie, okej. Okay. To by można ściąć o jeden metr. Byłoby całkiem fajnie. Czy ktoś tu idzie? Tak, ktoś tu idzie. Co ty, człowieku, chcesz? Czego ty chcesz? Słucham. Nie, ty tam nie idziesz. Sio. Zakaz. Nie wolno. Mm, zróbmy tak. Drzwi. Zwykłe drzwi. Tutaj zwykłe drzwi. Na dziewiątkę. Te drzwi zakaz w lewo. Tam jest ogólnie zakaz chwilowy. O, albo inaczej. Nie, nie, nie będę temu, temu włączał. Albo dobra, włączę to. Czekajcie. Yy, włącz alarmowo. To anuluj. Wy stąd won. Ty też won. Tam nie wchodzimy absolutnie. I niech to się ogarnie. Jak to się ogarnie, to dopiero wtedy będziemy mogli zostawić, bo oni już nie będą w stanie wejść dalej w lewo. Dotąd dojdą i tu im zabroni ten checkpoint. Od dołu wejścia nie ma, nie, tędy jest, ale, ale dotąd tylko, tutaj nie ma wejścia. No to dobra, bardzo dobrze. Tędy też nie, we, nie, nie wlojzą tak dokładnie, <laughs> więc jest spoko. Ty się znowu bugujesz, prawda? No. Powyżej minus dziesięć. Takich temperatur i tak się nie boimy, bo ropa mi tak łatwo nie zamarznie. Więc nie widzę problemów. Szkoda tylko, że się cała ta ropa zbija w jednym miejscu przez to. Ona tutaj stąd wyjeżdża i tutaj się zbija, więc ta przerwa będzie zawsze w jednym miejscu tylko zbita. No ale trudno. Grunt, żeby mi chłodziło, jak najwydajniej chłodziło. Oj, skąd wy macie kombinezony? E, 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 co to ma znaczyć? Co to ma znaczyć? Co to w ogóle znaczy? Przecież wy nie macie kombinezonów. Won. Co to było? Halo. Nie da się wyłączyć autonaprawy tak grupowo. No dobra, to robimy drzwi w takim wypadku. Zwykłe drzwi, które zabronią wchodzenia.
No to jest głupie, tutaj nie ma kombinezonów, a one sobie rzekomo zakładają. No dobra. Górą możesz iść. Yy, tutaj to w zasadzie bym odciął. To się znowu... Nie idź tam wszystkimi możliwymi, najbardziej chamskimi obejściami. Masz tam nigdy nie wchodzić, no, dopóki ci nie pozwolę. <laughs> To jest z moimi dupakantami nie tak. Oni chcą umrzeć za wszelką cenę. Byle tylko nie żyć. No kurde, jak chomiki. Chomiki mają większą wolę przetrwania od nich. Dobra. Um, kogo mi tutaj chcą wcisnąć? E, ładną marynarkę. Dekoratorkę świetną. O, dobrze. E, damy cię jako... Mm, Picassa. Nie jestem pewien, czy ją mam, ale to chyba była w poprzednim... Aha! Świetnie. Mniejsza kreatywność, ale tylko mniejsza prędkość yy, robienia czegokolwiek, czyli w zasadzie nie ma źle. Skille, gdzie ty jesteś? Pokaż mi. Typiary bez czapki? Jest typiara bez czapki. I myk, się zajmujesz sztuką, ale tylko podstawową póki co. Tak, także masz kaszkiet z daszkiem. Jako ciopkę. Zobaczmy, czy ktoś potrzebuje... O, dostawaczka potrzebuje, świetnie. Czyścicielka i kopka. A reszta to jest prawie że zdrowa. To nie ma sensu ich teraz leczyć. Mam nadzieję, że nikt tu nie wlezie mi na chama. Będę musiał to ogarnąć jak najszybciej. Żeby już nie mieli kurczaki. Dojścia nie mieli. No co za upierdliwe małe mędy, nie? Jak ja ich czasami nie lubię, no. Prawie takich nie lubię, jak oni siebie sami. Czy to przywiozło mi Atmosuit? Mam wrażenie, że on z rakiety wypadł. No, sio. I nie wracaj na górę. Zakaz wstępu. Nie wchodzisz tam błaźnie, wypierdzielasz. Powiedziałem coś. Won. Aha, no leci naokoło, no tak. Natychmiast te drzwi robić, natychmiast te drzwi robić. Zakaz robienia czegokolwiek innego, póki drzwi nie są skończone. Zapraszam.
To można też na priorytecie zostawić. Jak tutaj idzie kopanie? No nie idzie, bo wszyscy się zajmują pierdołami pod tytułem wleść i się zabić. Yy, tak, priorytet dziewiątka tu. Pyk, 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 pyk. Dobra. Mam nadzieję, że ty lecisz do drzwi. Mam naprawdę szczerą nadzieję, że ty lecisz do drzwi. Nie, niestety jesteś zbyt głupi. I co? I co? I Gucio, nie da rady. Won. Wynosicie się stąd. Ty, chyba że tutaj idziesz. No to jest jedyny akceptowalny kierunek. Tylko dotąd, dalej nie wolno ci. No i wreszcie koniec. Nikt tu nie wlezie mi, się nie wpierdzieli na pewną śmierć. Jak przyjemnie. Dobra. E, tutaj już ktoś widzę leci. Zająć się doczesnymi pracami. Pyk. Dobra, tutaj ogarnięte, tutaj ogarniają. Myślę, gdzie te sypialnie im zainstalować. Tutaj to będzie trzeba chłodzić miedź i ją pozyskiwać. Um, ta. Hmm. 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 Dalej nie wiem, czy z prawej, czy z lewej się rozłożyć. Hmm. Tu jest obsydian. Tutaj są fajne skałki, tutaj też. To wszystko się ładnie rozkopie aż do tego. Yy, ten chlor wypadałoby wypompować. Muszę tutaj zrobić dość innowacyjny system oczyszczania powietrza. Muszę zrobić pompę, która pochłonie wszystkie gazy bez wyjątku do pomieszczenia, które będzie też miało pompę z filtrem i ta pompa będzie pochłaniać tylko i wyłącznie yy, zanieczyszczony tlen, który będzie pompowało do drugiego pomieszczenia. To drugie będzie filtrowało zanieczyszczony tlen i oddawało czysty. Chyba że to drugie pomieszczenie już, yy, znaczy to pierwsze już będzie przechowywać. Gdzie? Czemu? Czemu do ciężkiej cholery tu jesteś? Woźny. Idź. I nigdy więcej tu nie wchodź już. Aha, no tak, wypieprzył się. Którędy tu wlazłeś? Przygłupie, no. Co za człowiek. Co za wybitnie głupi człowiek. Gdzie są wszyscy duplikanci teraz? <laughs> Halo?
O, tu jest ktoś. Czemu klikam na to i mi nie pokazuje? Muszę chyba na to. Jak tu włazisz? O, nie ma dojścia. To ciekawe, skąd on się tam wziął. Tu wolno wchodzić. I ciebie, typie, natychmiast trzeba. Woźny. Mam nadzieję, że nie zdechnie dla odmiany. Dobra, jest przydzielony do łóżka. Proszę go natychmiast zabrać. Czy ktoś po ciebie idzie? To jest pytanie. Ile ci zostało życia przede wszystkim? Umiera. Aż se level wbił z wrażenia. E, no, ktoś tu idzie, czy nikt? O, ktoś idzie. Może do niego. Czekajcie. Tak, do niego, jak dobrze. Nie wolno w lewo. Won. Dobrze, zabierz go stamtąd wreszcie, bo przecież ten czop tutaj chciał zginąć, ale mu nie wyszło. Szczęśliwie. Łe, teraz to ci łe. Specjalnie żeś to zrobił. Łe, typie. Oj, nie wracaj. No proszę bardzo. Jeszcze ktoś się spieszy na tamten świat? Bo nie wiem, czy szykować nagrobki. Chyba nie dadzą rady już umrzeć tutaj. No już teraz mieli nie dać rady tego zrobić, ale no. Dobra, wracając. Nie mogę zrobić oczyszczania tlenu w tym pierwszym pomieszczeniu, gdzie będę pakować wszystkie gazy, bo wtedy będzie tylko jedna kratka na brudny tlen i będę musiał idealnie akurat w nią się strzelić z oczyszczaczem, co jest dość karkołomnym rozwiązaniem. No chyba że zbuduję ten oczyszczacz, kiedy już powstaną gazy, ale no to potem to się może pomieszać i w ogóle, kiedy już te gazy będą rozmieszczone, bo wiecie, mam coś podobnego tutaj. Każda z tych kratek tak naprawdę może być innym gazem, jak zobaczycie. O, każda to jest co innego. Tutaj woda, gaz ziemny, zanieczyszczony tlen, chlor, wszystko tutaj się telepie na boki. I ym, będę musiał to zrobić na dwa pomieszczenia. Jedno na wszystkie gazy poza tlenem, a drugie specjalnie na tlen. O, zimną wodę mógłbym tutaj doprowadzić. Ewidentnie mógłbym to zrobić tutaj. Tak, przydałoby się. Nie ukrywam. Żeby się przydało. Um, tutaj to w ogóle jest gorąco jak diabli. Się dziwię, że to jeszcze wszystko... Znaczy już nie działa w zasadzie i raczej nie zadziała zbyt szybko, bo są cholernie nagrzane te roślinki, a to w ogóle się nie chłodzi. Ta brudna woda, ile ona ma? pięć stopni po wypłynięciu stąd już, świetnie. A na powrocie? osiem.
Mhm, osiem, prawie dziewięć. No to co to chłodzi? trzy stopnie? Żart. Ech, super. Za mało wody tam jest. Za mała wydajność chłodzenia. Trudno, będziemy musieli doprowadzać zimną wodę skądś. Nad tym jeszcze pomyślimy. To spokojnie. Um, tutaj dalej nie mam pomysłu, jak zrobić to pomieszczenie, bo tak, tutaj będzie farma na pewno. Tutaj gdzieś będą strefy mieszkalne, albo tu. No i jeszcze te dwa pomieszczenia do filtracji tlenu. Pierwsze będzie wchłaniać wszystkie gazy, wydawać tlen, drugie będzie przyjmować ten tlen, oczywiście zanieczyszczony, oczyszczać i wydawać czysty. Hmm. Sporo roboty. Ale to nic, mamy czas i tak teraz produkujemy dużo stali, więc yy, potrzebujemy trochę mieć przestoju z wydawaniem jej. Halo, ta rafineria to powinna już istnieć dawno, a nie dopiero być zaplanowana na wieczne nigdy. Na ósemce proszę mopem przejechać, żeby wreszcie było sucho. Tak. Ta rafineria to jest wyłączona i dobrze. Stali jest osiem ton. A drzwi jakoś nie robią z tej stali. Mimo że nas stać już. To dziwne trochę. O, i tutaj też by się przydało dorobić... A chociaż nie, drabinek na razie nie dorabiamy. Dorabiamy tylko i wyłącznie drzwi. Dopiero kiedy drzwi będą, wrócimy do programu kosmicznego, bo teraz to nie ma sensu. Yy, skopiujmy jeszcze trochę drzwi. Jak nie ma stali? A co jest u góry, przepraszam bardzo? A, bo to jest na tamte, okej. Okay. Ta stal jest już wyliczona na te drzwi, zdaje się. Ale to jest osiem ton, to musiałby mieć szesnaście sztuk drzwi. No, może być szesnaście. Kurde, faktycznie. <laughs> Trochę tego jest, okej. Um, czy tutaj ktoś coś robi? Nie, tutaj nikt nic nie robi, więc y, pomożemy im się zmotywować. Bzd, wszystko na dziewiątkach. I tu, dziękuję. I teraz jeszcze tego trzeba kolegę wyeliminować. Bo za dużo będzie tutaj zwierzaków, już wystarczą moi duplikanci. <laughs> W sumie to nie są zwierzaki, tylko dupakanci, no ale inteligencją w sumie sugerują, że to, to, to jednak jest jakiś gatunek zwierzęcia. Po inteligencji, sądząc. Tutaj mamy za dużo wody, więc to stoi. No i dobrze, niech sobie stoi. Tej wody nie potrzebujemy więcej, a tlen idzie i tak.
Wszyscy w walce. Super. Osiem osób się rzuciło bić z jednym zwierzakiem. O! Trzy małe puflety. Super. I tutaj też jajko pufleta. I to na dziewięćdziesiąt procent już. Ogólnie te prinsy to by trzeba wszystkie yy, wytłuc. Gdzie ty masz ten progres? Ty niby masz zero przecinek trzy procent, czyli świeżo złożyłeś jajko. Coś go nie widać. Coś, coś go tu nie ma, tego twojego jajka. Czy to jajko jest teraz z nami w pokoju? I te maluchy wszystkie śpią. Yy, ta. No, Senku, dajesz, dajesz. Da, dasz radę, wierzę w ciebie. Aha, sorki, nie wyciszyłem sobie Messengera. Moja wina, mea culpa. Już jestem. <laughs> Dobra. <laughs> Wolę uprzedzić, bo niektórzy bez słowa zostawiają to i wszyscy potem minimalizują. Yy, stal. Ile ja mam żelaza? Lajmu mam mało, węgla to w ogóle po kokardę. Yy, no właśnie, żelaza mam bardzo mało. A jak z żelazem? Yy, dużo. Dużo mam yy, rudy żelaza, żeby zrobić żelazo. pięćdziesiąt osiem ton to jest naprawdę sporo. Temperatura wody to jest pięćdziesiąt stopni. Ciepło. Ciepło wręcz zaciepliście. Yy, to prosiłbym zdekonstruować i to. I tu. I przeskoczycie górą te drzwi po prostu. Skoro nie da się ich od lewej otworzyć, to nie od prawej otworzyć, to nie będę kombinować i przekopywać się, rozwalać sobie tutaj albo tam. Przekopcie się i wejdziecie. Z czym wy znowu walczycie? A, rozumiem, jak ten puf podlatuje, to go chcecie zabić, a potem on odlatuje i znowu nie macie zasięgu. I tak w kółko, rozumiem. Co za ludzie. Co za ludzie. A wręcz taborety. Dobra, tutaj proszę dziewiątka. Jak na wszystkim tutaj w okolicy. Tutaj proszę kopać. Pięknie, zaraz się przebiją w dół. Albo nie tak zaraz. I będzie można zlać tę wodę. Yy, tutaj też drabinka by się przydała. Ym, powiedzmy tu. I tutaj od nogi. Oraz tu od noga. Pięknie. Ten biom też trzeba będzie w całości rozkopać. Tu. Wzdłuż abbysalitu pójdziemy.
I pyk. O, tutaj żelazo jest, jak miło. Słuchaj, żelazo, tęskniłem za tobą. Byłoś mi potrzebne. I wciąż jesteś. Dobra, tutaj rozkopiemy, bo tutaj będziemy wykorzystywać energię z tego, rzecz jasna, do pozyskiwania miedzi. Miedź wreszcie się stanie surowcem odnawialnym w pełni. A przynajmniej rafinowana. O, tutaj już para się, widzę, wywietrzyła. Temperatury są e, gorące fest. A tutaj się zrobiła śluza. No jasne, że śluza wodna, bo co innego. E, osiemdziesiąt stopni. No to tutaj jest za gorąco, żeby wpuszczać dupakantów, ale chociaż stygnie ładnie. Ładnie stygnie, głównie dzięki temu pewnie i temu lodowi całemu dookoła. Tutaj się, widzę, mieszają temperatury. Ciepło walczy z lodem. Dobra. Um, jak sytuacja tutaj? Tutaj nic nie budują po prawej stronie. Musimy zacząć projektować te pomieszczenia, tylko kurczę, ni czorta nie mam pojęcia, gdzie zrobić sypialnię. Chyba od dołu po prostu je machnę tu. Tutaj. Tutaj widzimy... Wow. Widzimy domek Hermita. Jakoś mi się nie chce go wyciągać. Starego Menela. Niech sobie siedzi i kiśnie tam, jak lubi. E, tu przekopmy się i przekopmy się na równi z tym, żeby mi spłynęła cała ta brudna woda, bo nie potrzebujemy jej tutaj akurat mieć. E, tak samo drabinkę. Trzeba trochę przedłużyć. I tak, tutaj śpiulkolot może funkcjonować, czyli segment sypialniany pod syntetizera. Trzeba będzie dostarczać tlen. Niedaleko mieliśmy... Nie za wiele mieliśmy w zasadzie. Tutaj nie ma nic, co robi tlen, ani wodę. Hmm. Ha. Hmm, hmm. Ewentualnie mógłbym y, z tlenociągu zrobić nitkę tu, tu, tu i stąd. Całkiem blisko jak na nasze obecne standardy. Często ciągniemy na większe odległości. W zasadzie to tutaj anulujmy, bo tutaj już nie ma co nawet budować. Ciebie też, bo tutaj już nie ma po co tej drabinki robić. Wszystko rozkopali z góry i, i w sumie nie wiem, chyba tylko z góry. Ale za to tutaj potrzebne są jeszcze drabinki. Fajnie się buduje te drabinki, bo oni tak sobie mogą skakać po dwa, ale potem korzystać z tego to jest zupełnie inna bajka. To jest już y, bajka typu horror, bo rozbierać je trzeba po jednej. I to jest straszne. Do dziś mam traumę. A u góry sobie przygotowałem tyle tych drabinek, że gdyby nie te drzwi, to ja bym to z... przez dziesięć odcinków mógł tylko i wyłącznie rozkręcać drabinki. Na każdą po kolei musiał dawać priorytet. Bo oczywiście rozkręcą jedną, zostawiam tą dalej, jakbym oznaczył wszystko.
Yy, dobra. Hmm, czy tutaj te drzwi są robione, czy nie są robione? Bo tak ciężko mi to stwierdzić. Tutaj brakuje tylko trochę stali, więc niby coś robią. Dam tutaj wszędzie dziewiątkę i niech to pchają już do przodu, bo będzie bida. Będzie bida, a w tym czasie ja pozamawiam więcej drabinek, żeby nie musieć co chwila tu zaglądać. O, świetnie. W zasadzie to te drabinki nie są potrzebne, mógłbym kłaść tylko te drzwi i na nich to robić, ale no. Priorytet też dziewiątka, zapraszam drzwi. Z czego wy jesteście? Pochwalcie się, z żelaza, dobra. A, z rudy żelaza, której nie mamy tak dużo. Może z... A nie, bo one są z rud, tak czy inaczej, więc nie zrobię ich ze złota rafinowanego, którego mam pod wulkanem pewnie już kilkadziesiąt ton. Ile jest? Pochwal się, że złoto ile jest? dwadzieścia cztery tony. No to mniej niż myślałem. A tutaj? Bo tutaj pewnie też coś leży. Nie, nie leży. Bardzo dobrze. Czyli tyle go jest faktycznie. dwadzieścia cztery tony w tym jednym miejscu, bo mamy jeszcze inne miejsca. Biegaczka zapraszam i... Kto tam jeszcze jest ranny? Rafinernik. Też zapraszam. Jak tam na dole idzie z paliwem? Hmm, poziom ropy jest jakby stały i nie, nie do końca rośnie. Eee, a to, to, to jest bardzo głupie akurat, co się tutaj dzieje, bo cofa mi się cała ropa w lewo. Nie jest to coś, czego bym chciał, rzecz jasna, więc zrobimy alarm i wszystko to poogarniamy. Tutaj mogę już wyłączyć alert, bo jest półtora zbiornika, więc niech to będzie na dziewiątce. W ogóle może uda mi się tę rafinerię wyciągnąć gdzieś do góry, ale no tutaj jej nie wywalę, żeby mi pchało znowu tam. Aha, ktoś się poddusił lekko. Śmieszna jest ta rafineria, w ogóle se jeździ suwakami. Tutaj niech to zrobią, bo mi cała ta ropa, co się tutaj wlewa, to wraca na lewo z powrotem. I to jest taka robota głupiego. I tutaj się trzeba będzie przebić też. Tutaj się trzeba przekopać, żeby mi tą ropę... Prze... Chociaż na razie i tak tej ropy nie ma sensu przepompowywać, bo oczywiście zaczęli od górnego, a nie od obu. Brawo! Żeś mnie zaimponował, yy, wilkowyju w tym momencie. Dobrze, ej, przyciskają się przez taką dziurę. Ciekawe. Sądziłem, że nie przejdą. O, a przy okazji obudzili się, że tutaj coś jest do roboty. Yy, to jest nieosiągalne. Ja bym to chętnie osiągnął jednak. Więc skopiujmy sobie drabinkę tu i tu. I zapraszam robić to. A potem jak już to zrobimy, to zamkniemy tu i podłączymy wszystko do prądu. Czy tutaj jest prąd? Yy, nie ma prądu, ok.
Yy, prądu nie ma, więc... Yy, o, tu. Ciągniemy kabel. Pyk, pięknie. Yy, ty nie masz wody. Okej. Zrozumiałe. Nakładka prądu i na razie cię odetniemy, żeby nie przeszkadzało. I tutaj to podłączymy wszystko, jak już będzie mm, można wypompowywać gazy. Tutaj jest, rozumiem, tutaj idzie gaz ziemny, a cała reszta wraca. A jak z cieczą na podłodze? E, no, chyba jest na tych wentach, nie? Tu jest ropa, tu jest ropa, tutaj nie ma ropy. No ale i tak, ropa na dwóch z trzech zawsze będzie. Jak nie z lewej, to z prawej zawsze będzie leciało i uwalniało się. Dobra. A ja myślę, że w tym miejscu się na dzisiaj zatrzymamy. Dzięki wszystkim za oglądanie i widzimy się w kolejnym odcinku. Cześć!